Już konsolę, poprawiony model. Czwarty jest, jest czwarty, jest czwarty, jest! Ulala. Stacjonet Pro. Zgadza się. Tutaj wersja siódma konsoli. Czemu nie mogę podłączyć jeszcze do internetu? Czyżby... Czekajcie, a jakbym dał nową konsolę? O! Ja muszę dać Stacjonet dwa. No niestety jedynka dość szybko upadnie. Dobra. To wiadomo, poprzedni model Stacjonet, Fluffy P C. Wstecznie kompatybilna. Dobra, lecisz w Stacjonecie. Tutaj mogę chyba już overhype'a zrobić. Yy, na dodatku. Udało się, dobra. Eee, zakończ rozwój. Samodzielna dystrybucja. Niestety już widziałem, że nie będziemy mieć tam stu procent. No, ulala. Jak to dźwięk nie był wystarczający? Mam za mało ludzi do robienia dźwięku? W sumie? Żebyście się nie nudzili, tak właściwie. Jakiś sequel. Ciebie. Tylko chcę zrobić odwaloną grę. siedem. Główne platformy P C. MobileNet. Stacjonet dwa i Stacjonet. Ona będzie się długo robić i to będzie jej mankament. Aha, jeszcze to. Multiplayer nie działa. Dopracujecie ją na maksa. A ja tutaj w międzyczasie cyk, pokój pracowników. Takie coś chcę. Dużo. Toaleta. Takie coś. Toaleta jest tu większa aktualnie. Trudno. Korytarzyk, spódniczek. Jeden i drugi. Kaloryferek. Apteczka nad kaloryferkiem. I kaktusiki.
Dziękuję. Samodzielna dystrybucja, tak, tak, tak. Wydajecie sobie radę? Oj, tak kiepsko bym powiedział. A może tak ledwo? Opublikuj później. I teraz tak, chociaż nie, nie mogę opublikować później. Wydaj. E, będziemy na razie tracić. Ale dobra, w ten sposób. Cena to pięć. Tu w ogóle tyle mogę wyłączyć wszystko. Ok, pół miliarda. Teraz tak, optymalizacja kosztów od razu. Stacjonet dwa. Wszyściutko. E, pokażcie mi moje spółki teraz. E, wydawcy i deweloperzy, spółki zależne. Nintendo. Nie to. Zarządzaj spółką to było? O. Użyj własnego silnika. What? O co chodzi z tą lampeczką? Nieważne. Na następujących platformach. Na tym, na mobilenecie, stacjonecie i stacjonecie. Zastosuj. Dobra, chyba jest git. Zobaczmy jeszcze inną spółkę. Tą. E, jak to wygląda? Skopiowało się? Skopiowało. O! O, tak. Tego potrzebowałem, żeby tylko na moje rzeczy dawali. Dobra. E, co teraz by tu zrobić? Nie wiem, na razie zastanawiam się, czemu tak dużo w magazynie jest rzeczy. O, chyba już wiem, bo to szybko się sprzedają.
Samodzielna dystrybucja, rzecz jasna. Okej, tak, to trzeba to teraz wszystko przeklikać. Kontynuujecie. Proszę was. Tak szybko was nie puszczę. Marketing internet. Ua. Dobra, chodźcie. Tutaj wy. Do tego miejsca. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzynaście. Bierzemy was i idziecie się szkolić. No. Gitara. Tu potrzebuję znowu to skopiować. Mamy tutaj teraz trzecią spółkę. Yy, kampania marketingowa, konsola, cyk, w telewizji. Ok. Czekaj, nie MobileNet Pro. Stacjonet dwa. O. Samodzielna. Tak, dziękuję. Mhm. Mhm. Ło, plus dwanaście, plus dziesięć jesteś w stanie dać tutaj. Chło. W porównaniu do dwóch, które daje zwyczajny. Mogę wtedy zatrudniać mniej osób, czyli mogę być bardziej wydajny. Podoba mi się to. E, właśnie. Przygotujmy się trochę już pod przyszłe przedsięwzięcie. Serwerownię. Eee, rezerwuj dla M M O? Nie, nie chcę rezerwować. No i co, jak tam? Gigantyczny postęp. Dobra, siup, siup, siup. siedemdziesiąt pięć procent, tutaj mam coś. Okej. Już cztery gry na stacjoneta dwójkę idą. E, właśnie, zarządzajmy sobie cenami konsol. Mobile necik. Stówka. siedemdziesiąt pięć, a ja jestem już na zero idealnie.
Cena sprzedaży, czekajcie. Stacjonet zwykły jest za trzysta coś. pięćset, za pięćset. Na razie dajmy. Stacjonet mi... Możesz do tylu zejść? Okej. Czekajcie. A, bo jest jakaś gra wyszła, dlatego jest taki nagle hype na to. Okej, chyba mogę wydać. Dobra, wydajmy. Jeszcze tylko to zobaczę. Okej. Zakończ rozwój, samodzielna dystrybucja. Ajajaj, kapitanie. Hit. Teraz pytanko. Czy mogę na czwarty poziom stworzyć konsolę przenośną? Nie mam ekranu jeszcze. A, A tak by to bym mógł. Dobra, wydajcie sobie. Dobra, teraz was. Ciebie. dziewiętnaście. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ach, wyliczone. Chociaż nie, no jest to było większe. Zróbmy takie duże. Kało łypeł. No to tutaj. No, szybciej będzie konsolę mi robić. Jeszcze dwójkę mogę dać. A jeden, dwa. Mamy. Cyk, zlecenia. Bierzcie. Dobra, duża wystawa jak zwykle. E, dodatek. Płatny dodatek. Rocker siedem.
U, kolejna giereczka na moją platformę. No, no, no. Dobra, to zmniejszę sobie, bo już mnie tak nie będzie interesowało. Chcę się skupić na tym stacjonecie moim. Tu kampania marketingowa, dodatek, cyk, powtarzanko. Uff. Trzeba oczekiwać. O, coś tam zrobiliście, prawie. O kuźwa, nie widziałem nic. Dobra, tutaj jakieś, nie wiem, funkcje rozgrywki mogę? Jakieś mogę, czy to znowu będzie online? A mnie nosek swędzi. Dobra, mamy już to, czy nie? Stwórz konsolę. Nowa konsola przenośna. Ach, nie ma jeszcze. Dobra, może tylko overhype wejdzie. No weszło, wow. W ogóle tych grafików by się przydało jeszcze niektórych wysłać na szkolenie. Mhm. Dobra, zakończymy rozwój. Samodzielna dystrybucja. Dobra, póki co chyba trzeba będzie troszeczkę odpuścić i was wziąć tutaj i szkolić. Programming, game testing, grafika. Ach, to żem wziął grafików. Mm, graficy, wybierz grupę i muzykanci jeszcze.
Ale tu jest nauki. To niech się uczą. Tu byśmy dali sobie produkcję kolejną. Albo nawet nie, magazyn. A gdzie mogę wtedy tu powiększyć? Spoko. U, ale mi weszło tych fabryk. A ogólnie to mogę dać co innego jeszcze. Zlecenia produkcyjne. Dobra, to by mi się przydało akurat. E, tutaj. Wsparcie badania, tylko pięć na pięć musisz być. Dobra, przenieść tutaj. Produkcja. pięć na pięć, czy mogę dać mniejsze? Nie. Unlucky. Jak to się mówi? Cyk, tutaj zlecenia. Motion capture odblokowaliśmy. O, w końcu. Szybko. Studio motion capture. Na razie tutaj. Okej. Teraz czternastu potrzebuję ludzi. Zarządzajmy sobie grupą programiści. sześć, siedem. Ile? dwadzieścia pięć osób tu potrzebuję, dobra. Ok, programiści. Motion, motion, capture. Taktycznie, motion capture. siedem. Póki co. Czyli potrzebuję siedmiu pracowników jeszcze zatrudnić. Co najmniej, bo to bym już z chęcią rozszerzył. Tu od razu wsparcie do tego.
Szukanie pracowników. Programista. Tu, to musimy powiększyć od razu. Dobra. Chodźcie. No i niech się dzieje, bo nie ma. A walniemy zaraz dużą giereczkę, jak to tylko ich skończymy uczyć. Dobra, cyk, cyk, cyk. Mamy miliard. Wow. Fajnie. Hmm, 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 hmm. E, dobra. E, tu będziemy musieli silnik rozwinąć. Ten akcji na stacjoneta dwa. Tutaj każdy. Dobra. Cyk, włączyłem wszystko. Pół miliona tylko. Spoczko. Ej, mam pomysł. Weźmy po prostu tych stąd. Dajmy, żeby oni zaprogramowali to. I pięknie to działa, pięknie. Każdego możemy wszędzie wrzucić. O, Arcane System nowy będzie. Dobra, samodzielna dystrybucja, jak zwykle.
Mm-hmm. W ogóle w mobilenecie już widzę, gdzie tu są ceny konsol. Mobilenet. Nie no, zestaw może być nawet za tysiaka, ale kasy nie ma już. pięć, dobra. Essa. Dobra, wracacie. Szybko, szybko. Ekranik potrzebuję. Ekran. To nie były ekrany. Kibelków tu wam brakuje, no niestety. Musimy tu zrobić kibelkownię, toaletę większą. No i okno tu i tu. Spójrzcie, tu są kible. Coś takiego wam mówię. Stacjoneta bym przestał w ogóle wydawać. Kusi. Grafików chyba wszystkich ulepszyłem, z tego co widzę już na maksa. pięćset. Nie, ty jeszcze idziesz? A ty nie jesteś stąd. Ha. No to graficy, idziecie do siebie. Każdy jest już wymasterowany. Programming. Dobra, programming coś tam. Zróbmy was, dajemy was do grafików. Bawcie się trochę. Pouczcie się. Będzie śmiesznie.
Coś jeszcze? Chyba nie. Nic takiego ciekawego nie ma. Mógłbym właśnie spółki zależne poulepszać. Aha. Spółki zależne. Cyk. Ulepsz. Co to jest? Ulepsz do wydawcy, ulepsz spółkę. Nie będziesz mi wydawał gier, to ja będę wydawał. Cyk. Ja bym dał, żeby celować w te takie długie gry, bo one zazwyczaj są hitami. Cyk. Zarządzanie spółką. Pokaż mi. Eee, co to jest? Wszystkie poniżej pięćdziesięciu. Dobra, tutaj usuń to. Eee, coś tu jeszcze miałem zmienić. O, obszerny. Priorytetowy gatunek. Dobra, zastosuj. Znowu ta wystawa była niedawno. Dobra, fani są, samodzielna dystrybucja. Potrzebuję, wiem, wiem czego potrzebuję fanów, mam dużo kasy. Ale tu nie ma miejsca już jak postawić, kurde. E, tych, muszę zmienić orientację im. I coś takiego tworzyć. Dobra, to może ręcznie pozmieniamy faktycznie. Dobra, tutaj na przykład kampanię marketingową i własny konwencik.